Cześć wszystkim, przyjaciele na kanale. Dziś pokażę, jak usunąć systemowe apki na Androidzie bez roota. Wchodzimy w ustawienia telefonu i włączamy tryb dewelopera. Przewijamy na dół do O telefonie. Klikamy 10 razy numer seryjny, włączy się tryb dewelopera. Potem wchodzimy w system, ustawienia dewelopera. U każdego inaczej, ale musimy włączyć debugowanie USB. Włączamy i podłączamy telefon do komputera. Teraz na kompie szukamy w Google Download Platform Tools. Wchodzimy na pierwszą stronę, pobieramy SDK Platform Tools. Otwieramy nowe okno, szukamy Universal Android Debloater na GitHub. Wybieramy najnowszą wersję i pobieramy potrzebny plik. Ściągamy go. Mamy dwa pliki, przenosimy je do jednego folderu. W tym celu tworzę folder na pulpicie. Wchodzimy do folderu, przenosimy tu, rozpakowujemy archiwum i przenosimy drugi plik. Wrzucamy go od razu do tego folderu. Wchodzimy, wpisujemy KMD, otwieramy wiersz poleceń i sprawdzamy połączenie telefonu ADB Devices. O, mój telefon jest podłączony. Wracamy do folderu Platform Tools i uruchamiamy pobrany program. I oto moja Motorola. Stąd usuwamy potrzebne pliki systemowe przyciskiem Odinstaluj. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.